Mówiliśmy w niedzielę na temat Kościoła, jego znaczenia, jego wartości, czym jest. I zaczęliśmy od tego, że w naszym chrześcijańskim środowisku nawet są osoby, które nie są w stanie zintegrować się z jakąś społecznością i na dystans trzymają tą ideę Kościoła. Wynika ten problem z niezrozumienia tego, czym jest Kościół. Po drugie, ze zranień wynikających z wewnątrz Kościoła i też z idealizowania Kościoła, które sami sobie tworzymy jakąś własną definicję tego, czym ten Kościół jest, o czym chwilkę jeszcze też powiem.
To Paweł powiedział, ja nie mam wokół siebie ludzi, którzy by nie wiedzieli. Nieważne, co oni zrobią ze mną. Nieważne, czy będą mi bluźnić, czy będą mnie szkalować. Ja chcę wykonać powołanie, do którego Bóg mnie zawołał. I to jest dokładnie to samo, do czego zawołał nas też Pan. Idźcie i czyńcie ludzie uczniami. Dlaczego? Bo jeśli oni się nimi nie staną, to wszyscy poginą. Tak Boże Słowo mówi. I żadna religia nie uratuje człowieka, bo Bóg nie stworzył religii. Mechanizmy religii stworzył człowiek. Mówi o tym Boże Słowo, tylko trzeba uważnie czytać. Bóg nas zawołuje przez Chrystusa do wolności. Mamy chodzić w tej wolności w zrozumieniu, czym jest prawda Ewangelii. Kiedy tutaj czytamy, co Paweł robił, to opowiadał o Jezusie, ale on nie opowiadał o Jezusie, tylko opowiadał o Jezusie, że jest kim? Chrystusem. A to jest różnica. Bo Jezusów dzisiaj na świecie jest wielu. Jezusów było wtedy jeszcze więcej niż dziś. Ale Chrystus jest tylko jeden. Pomazaniec, który zbawia, który ratuje, który jeśli mieszka w tobie, to znaczy, że ma wpływ na twoje grzechy. Tylko jeśli mieszka w tobie. Bo jeśli w tobie nie mieszka, to lekarstwo na, na raka leży na stole. Ty możesz go podziwiać, możesz go obczytywać z każdej strony. Jak długo to lekarstwo nie znajdzie się w twoim wnętrzu, tak długo chorujesz na raka i ten rak wcześniej czy później cię zabije, bo taka jest konsekwencja tego raka.
Słowo Boże mówi, każdy, kto grzeszy, będzie musiał umrzeć, a karą za grzech jeden jest właśnie śmierć, czyli wieczne oddzielenie od Boga. Nie religia zmazuje grzechy człowiekowi, ale Chrystus. Nie ten gdzieś tam z obrazka, nie ten gdzieś z koralika na szyi, ale ten, którego zaprosiłem do swojego życia i obiecałem mu, że będę chciał się stawać takim jak On, bo On stał się po to takim jak ja, czyli grzesznikiem, zgodnie z listem do Koryntian pięć dwadzieścia jeden, w którym powiedziane, że Bóg na Chrystusa wrzucił cały nasz grzech. Za nas Jego grzechem uczynił, po to, abyśmy my mogli się w Nim stać sprawiedliwością w Bożych oczach. Jezusów jest wielu, ale Chrystus jest tylko jeden.